Witam Was ponownie w Elder Scrolls Online. Ukończyłem właśnie dwie lokacje, Bleak Rock oraz Bal Foyen. No i jestem z powrotem w Stonefallsach. Teraz powiem Wam kilka słów o craftingu w Elder Scrollsie. Zacznijmy od ubrań. Na stacji do ubrań możemy szyć lekkie i średnie pancerze. Tutaj mamy materiały, które zbieramy ze zwierząt oraz z roślin. Możemy je rafinować w materiały, które możemy użyć do szycia. No i wybieramy dany przedmiot, co chcemy, na przykład szatę dla maga, lekka zbroja. Im więcej damy materiału, tym wyższy level pancerza nam się stworzy. Potrzebujemy również przedmiot, który nada styl. Każda rasa ma swój styl, no i każda rasa może swoje przedmioty na początku kuć. Później można znaleźć księgi, które pozwalają nam kuć przedmioty innych ras. No i tak z każdym przedmiotem. Możemy prowadzić badania. Ja akurat jedne robię, jeszcze godzina 04. Jeżeli mamy przedmiot z konkretną właściwością, na przykład Divines w tym wypadku, możemy go użyć do badań. Możemy zbadać sobie tą właściwość i później, mając taki kryształek, możemy kuć przedmioty z takąże właściwością. Możemy również rozbierać przedmioty, uzyskując w ten sposób materiały oraz przedmioty, którymi możemy ulepszyć wykute przez nas lub zdobyte przez nas przedmioty. W tym celu wrzucamy dany przedmiot i odpowiednią ilość przedmiotów, które są potrzebne do ulepszenia. Im więcej przedmiotów, tym większa szansa na ulepszenie. Chodźmy teraz do kuźni. Zobaczmy, jak wygląda blacksmithing. Mamy trochę bryłek rudy żelaza i możemy je sobie przerobić. O, skończyło mi się miejsce w ekwipunku. Sprzedam niepotrzebne rzeczy.
No one keeps.
Ok. Przerabiając rudę na sztabki, możemy również uzyskać przedmioty do nadawania odpowiedniej funkcji lub przedmioty do ulepszania. No i analogicznie w podobny sposób się tworzy broń oraz pancerz. Tak samo się rozkłada na części przedmioty oraz ulepsza. No i tak samo prowadzi się badania. Udajmy się dalej. Mamy woodworking. Tutaj wykonujemy różdżki, łuki oraz tarcze. No i w taki sam sposób jak poprzednio. Niczym się to nie różni. Następną mamy alchemię. Żeby stworzyć potiona, potrzebujemy wodę. Są różne rodzaje wód. Na level 3, na level 10, no i analogicznie na wyższe poziomy jest inna woda. Wybieramy dwie rośliny. No nie udało mi się, ponieważ rośliny nie miały takich samych właściwości. Znowu się nie udało. Tutaj rośliny mają dwie takie same właściwości, dzięki czemu mogę stworzyć potkę o dwóch różnych właściwościach. A w tym wypadku nie wiedziałem, co stworzę i w jednym ze składników odkryłem nową właściwość. Następny mamy enchanting. Potrzebujemy stację i potrzebujemy trzy kamienie runiczne. Okrągły, kwadratowy i trójkątny. Nieznany efekt.
Jode, Kaderi, Jejota,
Tworzymy.
I poznaliśmy efekt dwóch run. Akurat powstała nam teraz runka do biżuterii, która redukuje koszt basza i bloku. Możemy sobie rozbić na części i uzyskamy w ten sposób kamień runiczny, z którego możemy ponownie coś stworzyć.
Jora Taderi Ta.
Ok. Została nam chyba jeszcze jedna dziedzina. Do tego potrzebujemy paleniska z garnkiem, w którym będziemy mogli ugotować jakąś potrawę. Nie wiem, czy tutaj to znajdę. Chyba muszę się udać do oberży.
Travelers report screams from the abandoned Daedric ruin at Eidolon's Hollow.
No i mamy cooking fire. Możemy stworzyć na przykład alkohol. No i ten akurat daje nam regenerację życia o 39 na 35 minut. Możemy zrobić sobie również steka, a właściwie paluszki rybne, które zwiększą nam maksymalną ilość życia o 396 na 35 minut. W każdej dziedzinie rośnie nam poziom w miarę wykonywania konkretnych przedmiotów. No i jak osiągniemy odpowiedni poziom, w każdej dziedzinie możemy rozwijać sobie różne perki. Na początku możemy wykonywać przedmioty bodajże do 15 albo 14 poziomu, a żeby wykonać na poziom 16 potrzebujemy już dać tutaj w Metalworking, żeby móc używać wyższej klasy materiałów. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam i do zobaczenia.